Jezu, ja Ci dziękuję, że umarłeś za mnie na krzyżu, za każdy mój grzech. A tak przywracałeś mi godność, jak nazywałeś mnie swoim synem po upadkach, po grzechach, po tym jak wpadałem, Panie Jezu, w tarapaty, w kłopoty, jak raniłem siebie i innych. Gdy, Panie Jezu, litowałeś nade mną, schodziłeś, dotykałeś moich ran. Nie brzydziłeś się, nie wstydziłeś się nawet moim grzechem. Zawsze widziałeś we mnie wartość. Pochylałeś się, Panie, nad moją biedą, słabością, nad niemocą. Nigdy mnie nie opuściłeś, Panie, w cierpieniu, w strapieniu, a jak byłem daleko od Ciebie, byłeś jak ojciec miłosierny, który stał i czekał, wyglądał każdego dnia, aż wrócę. Jezu, przymnóż mi wiarę w Twoje miłosierdzie, że wszystko może być odpuszczone, że wszystko może stać się nowe w Twoim miłosierdziu, że stare minęło, Panie. Chcę Ci wyśpiewać, że jestem zbawiony, odkupiony przez Twoją miłość, przez Twoje miłosierdzie, przez Twój krzyż, Jezu.